Czy wiele rzeczy was interesuje? Czy wieloma rzeczami chcielibyście się zająć? Stoicie w miejscu, nie wiecie, co wybrać. Ten odcinek jest dla was. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek
Człowiek wielu talentów, pasji i chęci życia.
i Piotr Piwowar, który nie wie, na jaki instrument się zdecydować, bo jest zainteresowany wieloma, gra na wielu i na wielu mu wychodzi.
Tak, to jest.
Co wybrać? Oto pytanie.
Tak mnie zrecenzowałeś jak nikt dotąd, Michał. O czym dzisiejsza pogawędka?
O multi-passionate people.
O, to dlatego te instrumenty, te fujary, szałamaje.
Czyli o ludziach, którzy mają wiele pasji i to im przeszkadza, bo nie wiedzą, co wybrać.
Dokładnie.
Wydaje mi się, że powinni sobie narzucić jakąś etykietkę i być kimś sfokusowanym na jednej rzeczy.
Tak.
A tu nie musi tak być, proszę państwa.
Ty, ja kiedyś miałem coś takiego, że miałem, nawet maila sobie zrobiłem, ja harmoniusz @pocztaonet.pl.
<laughs> Harmoniusz? Człowieka harmoniusz?
Bo grałem na harmonii, czyli na akordeonie, nie?
A, okej. Okay. Ja? Że ja?
Tak.
Czemu ja?
Ja.
Że jako ty, że ty ważny jest.
No bo harmoniusz było zajęte.
Aha, okej.
Nie, gdzie ważne.
Okay. <laughs>
Wtedy jeszcze nie było w ogóle internetu. Nie, no internet był, bo maila, ty.
To ci zaraz coś powiem, no? A propos, ja coś ci powiem zaraz, no.
Poczekaj, dobra, no.
Mhm.
A powiedz mi teraz to, jak ja prezentuję się
Mhm.
do internetu, to gdzieś tam widzisz, żebym coś o muzyce mówił albo jakieś takie rzeczy?
Właśnie nie.
No nie?
Nie zauważyłem, no.
No nie? Bo stwierdziłem, stary, że to kuźwa nie ma sensu.
A warto może. No.
Nie pamiętam, czy gadałem z zawodnikiem, czy słuchałem i on mówi tak, że wielu się zastanawia, kim ja jestem. Nie, że ja, tylko w ogóle zastanawia się czasem, kim ja jestem.
Mhm. A, tak, tak. No, no.
A może się lepiej zastanowić nad tym, żeby po prostu być. No nie, że ja jestem.
Dokładnie.
Present continuous. I am ing. I am ing.
To be.
<laughs> To be or not to be. Ale wiesz, o co chodzi? Nie, że jesteś...
Tak, dokładnie.
Pan Bóg też się tak przedstawiał. Jestem, który jestem. On nie mówił, ej, jestem płomieniem.
Tak, a nie musisz mówić, jestem specjalistą od harmonii.
No, dokładnie. No, <laughs> dokładnie.
Tyle. Nie, właśnie od...
No, chciałeś mi powiedzieć coś o ja. Dobry odcinek, będzie ciekawie dzisiaj.
Słuchaj, jest mój pies, znasz mojego pieska, słodkiego bigla i nazywa się Boguś.
Zaraz coś z ciebie jeszcze wyciągnę. Tak. Beagle. Widzi już na oko?
Tak, no przejrzał, już mu wyleczyliśmy oko, jejku, biedactwo straszne, ale trzeba się opiekować pieskami, bardzo fajnie jest. No i tak.
Michał ostatnio głaskał psa i wiecie, to mówił... No i okazało się, że mu spuchło jedno oko.
No i tak.
Jest to, Janie, jak ty to oglądasz.
No i wiecie, że je budę, je schody, różne rzeczy je, podjada sobie różne rzeczy, bo to jest beagle.
No.
I teraz chodzi o to, że kupiłem mu wycieraczkę taką, no nie, przed tą budę, żeby miał tam, no nie, tam pisał home.
Naprawdę? <laughs>
Home pisał domek, nie? I przychodzę wieczorem, a on zeżarł pół wycieraczki i zostało mi, czyli ja.
Mi.
Nie liczy się dom, liczy się tylko ja.
Ale klasa!
Egoista mały, kurka.
Ja pierniczę. Że się tak potrafi pies do właściciela normalnie upodobnić.
No właśnie.
<laughs> Ale a propos ja, mi, no nie?
No.
Czy ty musisz się definiować przez pryzmat właśnie jednej czynności, jakąś etykietkę sobie nadawać? Bo co jeżeli, no chyba retoryczne to jest pytanie, że nie musimy, no nie?
Ale jak działa świat? Na przykład sanatoria.
Nie, to sanatorium.
Zabierz mnie do sanatorium w Ciechocinku, tam gdzie dom zdrojowy. No i wiesz, jak ktoś powie, że jest lekarzem, to wszyscy nagle zaczynają się tak lekko błyszczeć oczka i mówią tak, panie doktorze, albo pan doktor, albo coś tam.
Mhm. U, pan lekarz, możemy sobie usiąść koło pana.
Rozumiesz? A ja jestem na przykład,
Ale nie jestem harmoniarzem.
ślusarzem, no nie?
Grasz na tej harmonii.
Czy ktoś się do mnie zwraca, rozumiecie, na posiłkach, panie ślusarzu, czy życzy pan sobie może Kolesława?
<laughs> Ślusarzu.
No nie, a z doktorami tak jest. Panie doktorze, a dla pana kompot?
Albo panie mecenasie, no nie?
To albo jeszcze więcej. Panie doktorze, dla pana kompot jest z peśćmi czy bez peści w tych śliwkach? No, panie ślusarzu, no, wiesz o czym mówimy, no nie, że jest
No tak, to jest pewne etykietowanie i też może właśnie ze szkodą dla nich samych, tych zacnych ludzi.
Tak, snobowanie się na etykietę.
No, ale może oni nie chcą tego, ale taka jest już przyjęta nomenklatura.
Tak? Myślę, że chcą. Słuchajcie, jeśli ogląda nas jakiś doctor and doctor, doctor and doctor, w jakim to było serialu?
Pozdrawiamy wszystkich prawników i lekarzy. Cześć, doktorko.
Doctor and doctor.
<laughs> To ja to znam.
Jeśli ogląda nas jakiś doctor albo lawyer, słuchajcie, dajcie znać, bo to...
Oh, English, perfect.
Dobrze powiedziałem? Perfect?
Yeah.
Perfect, yeah. Ćwiczę na cornflakesach.
Okay.
Ty, ale... <laughs> To dajcie znać, no bo to słuchajcie, jest jednak snob na etykietkę, a jestem w ogóle ciekawy w tym...
Czy wy się lubicie etykietować, tak? Czy właśnie nie?
Tak.
Czy na przykład wam to przeszkadza, bo wy się bardziej czujecie na przykład łyżwiarzem, nie? Albo snowboardzistą.
No bo często też jest tak, ale to ciekawe, zwróciłeś ciekawą rzecz, na ciekawą rzecz uwagę.
Nie? Albo...
Wspaniali ludzie, którzy mają wiele super pasji i gdyby tak naprawdę z nimi pogadać, to on jest bardziej narciarz niż prawnik.
Mhm.
Znaczy, on przez prawnictwo zarabia na życie, ale gdybyś go zapytał, co cię najbardziej, stary, cieszy w życiu, no nie, to często to nie jest ta ścieżka zawodowa.
Mhm. Mhm. No tak. To jest na przykład zawód, a my ludzi definiujemy z góry przez to, co wykonują, a nie to, kim są. To jest w ogóle szok, że przez te 8 godzin, które są w pracy, jesteś zdefiniowany jakoś.
No. Tak.
A nie na przykład, że właśnie jesteś tym snowboardzistą, rodzicem,
No właśnie, a rodzicem, no nie? Czyli hej, tato, nikt do ciebie na stołówce w sanatorium nie woła.
tatą, no nie? No nie? No to jest...
Hej, tato, kompocik czy bez kompociku? Hej, tato.
Mhm.
No nie, no nie, Hmm?
Mega ciekawe. No. No, ale właśnie zaczęliśmy od tego, że multi-passionate, no nie? Czyli masz wiele pasji.
Tak.
I teraz chodzi o to, że osoby, które wydaje mi się, że no, to jest ich problem, bo nie wiedzą na co się zdecydować, to jest właśnie wasze bogactwo.
Tak.
I super, i z tego korzystajcie. Po pierwsze, tak jak już powiedzieliśmy, nie etykietujcie się, no nie? Że musicie być znanym hydraulikiem i tyle, no nie?
Tak. Mhm.
Druga rzecz, poszukujmy w działaniu, co tak naprawdę nas kręci, bo jeżeli stwierdzisz, dobra, tu harmonia, tutaj bęben, tutaj gitara, ale jeżeli tylko będziesz to miał, że wypowiadasz i o, to chyba to mnie interesuje, ale nie spróbujesz, to nie będziesz wiedział, co ci najlepiej gra.
Mhm. Mhm.
No nie?
No właśnie. Tak.
Tak samo w życiu, w różnych zawodach, w różnych czynnościach poszukujmy w działaniu naszej pasji i wtedy zawężajmy w trakcie już to, gdzie chcemy być najlepsi, no nie?
A ty masz coś takiego?
Ja mam bardzo dużo pasji, strasznie mi trudno było się zdecydować na jedno. Na przykład jak nagrywaliśmy serię Niezniszczalnych, Wielki Szu pyta nas, no nie, co, jaką masz rozrywkę na przykład najlepszą.
Tak. Jaka pasja, no? No tak.
No to jest tak trudne pytanie, no bo wiele rzeczy mnie interesuje. Nie mogę jednej rzeczy podać, no nie?
Tak. Na przykład.
I powiedzieć?
Powiedz coś, co nie powiedziałeś jemu.
<laughs> No lubię gotować bardzo, o, ostatnio, strasznie lubię gotować, także po prostu wieczorem sobie przygotowuję, szukam jakichś przepisów i sobie nie mogę się doczekać poranka, kiedy wstanę i zjem to na śniadanie.
No. Kur, a ja w ogóle tak nie mam.
Wyskakuję rano, bo chcę sobie zrobić tą potrawę.
To jest przeciekawe. No.
Ostatnio robię taką pyszną zupkę wietnamską, tajską. Zapraszam.
Ale patrz, jakie to jest bogactwo, patrz, jakie to jest bogactwo, jakby to powiedzieć, społeczne, takie, że spotyka się nas dwóch i ty mi mówisz, że cię jara ten kuchenne rewolucje, a mnie nie.
Tak. I wtedy możesz przyjechać i ja ci coś zrobię, a ty mi opowiesz o tym, co ciebie jara, ty mi zagrasz na gitarze i sobie siedzimy, nie?
Ty, ale a propos gitary, to też jest ciekawe, bo Michał mówi, weź spróbuj ten, no nie?
Jemy, <laughs> grasz.
I dla tych, którzy tu coś tam patrzą, wiedzą, że ja byłem ostatnio, miałem taki epizod z gitarą, no nie? Super było pośpiewać z ekipą, pozdrawiam Ciężkowice 2021. Tylko że starym, ja na przykład nie mam takiej łatwości. Jak trzeba, to zagrałem. Mam teraz jeszcze taki syndrom, że mi tak tu stwardniały palce, stary, tu, że nie mam czucia na tych od strun, no nie?
Mhm. Aha. Okej.
Tu to jak cię dotykam, to cię prawie w ogóle nie czuję, nie?
No. Aha. Ja też nic nie czuję, no.
Ty w ogóle nic, no nie? Ale jakby mi przyszło pograć sobie na bębenku, to z tego mam... Więc wolę się spotkać z gitarzystą, którego to cieszy, no nie?
Mhm. I oddać mu to, tak?
Niż... I delegate, no nie?
A skupić się na tym, co ciebie cieszy. <laughs> Potem automate, delete.
Delegate No. <laughs> Automate, delete.
Okej.
Spotkać się, no nie?
Super.
Czyli bo to jest to, co powiedziałeś przed chwilą, no nie? Że w działaniu przekonasz się, czy cię to rzeczywiście wciągnie.
Mhm.
Tutaj gitarist, no nie?
Tak. Mhm.
Nawet ruchy mam, patrzcie się, kurczę, jak...
Dokładnie.
Ruchy mam, ale radości takiej dużej z grania nie mam.
No.
I uwielbiałem się tam spotykać z ekipą, mieliśmy super pianistę, Michała, który grał na gitarze, Paweł na pianie i tak dalej, no nie?
Właśnie.
Graliśmy sobie Szymon, o, i pojawił się Szymon, gitarzysta, stary. I on siada do gitary, pozdrawiam cię, Szymon, ciekawe, czy to oglądasz. Siadł do gitary i tam... Ja mówię, Szymon, kurczę, patrzysz tu od 7 dni, jak ja gram na gitarze, to musisz mieć, wiesz, jak ty znosisz w ogóle to, że ja tam, wiesz, D-dur, e-moll.
To jest tak zwana deprywacja względna, no nie?
No nie? Deprywacja względna mi się włączyła, czyli...
<laughs> To też mówiliśmy. Tobie się włączyła, jak on się pojawił, no.
No nie?
Mhm.
No.
No dokładnie. Ale popatrz, ostatnia rada, myślę, że dla osób, które chcą wybrać kierunek studiów. Wybierz kierunek studiów dzisiaj. No jest tak trudne, ludzi tak wiele rzeczy interesuje, że uważam, że lepiej wziąć sobie taki albo szerszy kierunek, który da ci możliwość poznawania wielu rzeczy, albo zrób sobie tak zwany gap year, nie?
Tak?
Czyli zrób sobie przerwę rok i poszukuj.
O tym cię miałem. Tak. Śpiewam w gospelu, to wiesz o tym, nie?
Nie etykietuj się, no.
Mamy taki chór w Sączu.
Znam cię, no.
I stary, tam jedna z dziewcząt z naszego chóru parę lat temu to było, no nie? Mówię, hej, jakie masz teraz plany po maturze? A ona żadnych. Planuję wyjechać przez rok, na rok, no nie?
Mhm.
I za rok wybiorę jakieś studia, a teraz chcę popodróżować i zobaczyć, no nie, do czego płonie mi serce.
Mhm.
Stary, jaka to jest w ogóle perspektywa?
No zdrowa się wydaje. Tak wszyscy powinni zrobić.
No nie?
Jeżeli nie czują takiego płomienia w jednym kierunku i szukają, to szukajcie, no bo szkoda się od razu etykietować.
Tak?
I dobra, jestem tam youtuberem, nie?
Powiem, YouTube, tak, zrobię studia youtuberskie albo, no nie wiem, zostanę, no powiedzmy sobie tym proktologiem, no nie?
Będę studia youtuberskie robił, no.
To jest, no.
<laughs> A jak?
I całe życie jeden widok, ale rozumiesz, że a w rok?
<laughs> To jest życie.
Chyba że prowadzimy tak aktywne życie, no bo są te mini emerytury. Chyba kończymy już odcinek, czy nie? Ale nie, bo kurczę, ale ruszyłeś temat, to jara mnie to strasznie.
Bardzo dobrze. No. Wybaczcie za długi odcinek, no ale...
Patrz, bo jak na przykład spotykasz się w ciągu, czyli dajmy na to, jesteś jeszcze przed studiami, no nie? Spotykasz się z różnymi, masz różnorodną grupę swoją taką przyjacielską, koleżeńską, no nie?
Mhm.
No to już wtedy rzeczywiście można wykapować. Ty, cieszy mnie to na przykład, że jestem na pierwszym roku liceum i już wiem, że chciałbym być tym czy tamtym, no nie?
Mhm.
Ale wielu ma tak, ja tak miałem na przykład, nie?
Mhm.
Kończę średnią szkołę, kurwa, nie?
<laughs> No dokładnie. Myślę, że 90% osób nie wie.
No, albo na, no nie?
No. Zróbmy sobie gap year. Mhm. I poszukujmy tego.
Gap year.
Tak.
Taki będzie tytuł odcinka.
Gap year.
A miał być inny. Zobaczymy zresztą.
Okej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. A jeżeli chcecie szybciej odkryć to, do czego wam płomnieje serce, to z Ireneuszem Trojanem nagraliśmy kurs Zrealizuj swoje marzenia, w którym zawężamy te poszukiwania, dajemy wam konkretne narzędzia. Link do tego kursu i książki Rób to, co kochasz możecie znaleźć tutaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.